Ej, mam pomysł, robimy wyścig, smileslow, Patty, zrobimy z wami wyścigi.
Na wyścig na łapeczkę w górę z widzami.
Tak, dokładnie.
To będzie super pomysł.
Słuchaj, byśmy zrobili, ale nie wiem, odtąd, od tej tutaj naszej ściany.
Zróbmy to. Albo nie, ja mam jeszcze plany lepsze, żeby to był dłuższy wyścig.
Jaki ty masz plan?
Od łóżka, od łóżka.
Od łóżka? No dobra, nie ma
Aż
Z widzami będziemy się
problemu.
stąd?
ścigać. No,
To ja z
Wow.
odtąd.
jednej strony łóżka, ty z drugiej, a Patty niech będzie na łóżku i się ścigamy do tamtej końcowej ściany. Widzicie ją? Ona tam jest.
Tak, na łapeczkę w górę. I teraz kto będzie szybszy?
Tak.
Czy widzowie klikający łapeczkę, czy my dobiegający do tej ściany? No, kto będzie szybszy?
No dobra. To zaczynamy na...
Kto? No, powiedz.
Ja odliczam do jednego i zaczynamy na jeden. 3, 2, 1, go, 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 go!
Start, biegniemy, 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 dawaj, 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 kto będzie szybszy, kto będzie szybszy?
Lecimy, lecimy, kto będzie szybszy? Ja na razie jestem na prowadzeniu.
O, jestem ja, jestem ja, jestem!
Jestem na prowadzeniu i wygrałem, wygrałem, tak, wygrałem.
Tak. Ale to było wyrównane.
Nie, to ja wygrałem.
Dajcie znać w komentarzu, kto był szybszy, czy ja, czy wy, czy oni.
Ej, ale to jest, nie, nie, czekaj, czekaj, bo no kto wygrał? No Patty, czy ja, czy ty, co?
No moim zdaniem ja
No ja myślę, że ja.
Nie,
wygrałem.
Ja wygrałam,
ja wygrałem.
Nie, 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 nie.
Ja wygrałem,
ja.
Wy tu oszukiści jesteście.
ja. Ja wygrałem. No nie.
Nie, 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 to byłem ja, ale...
Ej, nie, czekaj, niech widzowie zadecydują. Widzowie napiszcie w komentarzu, kto wygrał ten wyścig. Może to oni wygrali, albo my. No niech napiszą nick, kto według nich wygrał.
No dobra, napiszcie w komentarzu wtedy, kto wygrał, a my zaczynamy.
No.
Dzisiaj będziemy sprzątać w domu całym Smileslowa, tak?
Chodźmy tutaj posprzątać. Chodźmy posprzątać chatę. Słuchajcie, policja chce do nas, milicja tak się nazywa, chce do nas wejść i przeszukać nam mieszkanie, więc musimy posprzątać.
Pilicja.
Dawaj, sprzątamy te talerzyki i weź tutaj szklanki, posprzątaj z Sebek. Weź te, tak, wywal je.
Talerzyki, dobra, to pusty stół zrobimy, co? Okej.
Wywal, o, tutaj weźmy, wywalmy je, bo to jest jako kubka.
Posprzątajmy ten stół. Czekaj, bo ja chodzę po tym stole, nie chciałem pobrudzić.
Tu możemy to wrzucić sobie do tego. Patrycja, tu masz talerzyki do posprzątania. Możemy sobie je położyć tu do mycia.
To musisz je umyć, czekaj, ja tutaj koło zlewu je postawię. O tak, tutaj są do mycia te talerzyki.
Tak, koło zlewu, no. Dokładnie. Ja idę po wodę, zaraz wyleję wodę.
Patrycja, możesz myć w tym zlewie, a ja wezmę jakiś...
Musimy to umyć wszystko, słuchaj, dlatego, że żeby ten policjant jakby nic nie zauważył złego, nie?
No.
Żeby mamy tu czysto, mamy tu ładnie poukładane, nie? Rozumiesz, nie? Patrz, wlałem wodę, ej, pokaż, pokaż, pokaż widzom to, patrz.
Słuchaj, ale tu też nie...
Albo ty wlej sobie, masz tutaj wiadro wody i zanim to zrobisz, to niech ci zostawią subika, powiedz im.
No co? A to wiem, nalać do wody do tego? Okej. To słuchajcie, możecie zostawić teraz subskrypcję tam na dole taką czerwoną, wciśnijcie ją, dobijamy 100 tysięcy, a ja tutaj wlewam wodę teraz do tego kranu. Wy klikajcie subskrypcję, a ja wlewam tu wodę. I już, ja kliknąłem, wylałem wodę, zobaczcie, napełniłem cały zlew, a wy nacisnęliście tą subskrypcję? Mam nadzieję, że tak.
Tak, subskrybujcie z dzwonkiem, wbijamy mu 100 tysięcy, widzowie, pomóżcie.
O, dokładnie tak zrobimy.
Tak jest. Uuu, dokładnie, musimy to zrobić, ale patrzcie, może posprzątamy to też. Ej, ktoś dzwoni, słyszę to.
To, ktoś dzwoni?
Słyszę, ktoś dzwoni.
O
O nie,
O
nie.
tylko nie to.
nie, znowu ktoś.
Tylko nie to.
Kto tutaj może być? Otwieramy czy nie otwieramy?
Nie, nie, nie otwieramy. Ktoś dzwoni, ale słyszysz ten dźwięk w ogóle jak dzwoni?
No słyszę, słyszę, tylko ja nie wiem, czy to otworzyć, czy nie.
Dobra, kij, zobaczmy, to może to policja, może to policja
Sprawdźmy, no.
Może to pilicja, dobra, to ja otwieram, otwieram te drzwi.
i oni... No. No, 3, 2.
3, 2, 1 i już otwieramy.
Kto tam jest?
Kto, ej, to jest ten Sonic, dobra,
O nie, tylko nie on!
Co?
Tylko nie on!
Znowu
Wypadł, wypadł,
zamykam, nie chcę go widzieć.
on!
Soniku, wypadł! A masz ty!
Asio, co ty tu robisz?
Nie, stary
Idź ty
Już
Sonic to jest!
sobie!
cię tu nie ma, on wszedł w kolce, go biją.
On przyszedł po tego bejbusia naszego. Wypadł stąd, wypadł, ale już przepłoszmy go!
Ej, idź mi stąd, już cię tu nie ma.
A masz, a masz!
O, jeszcze mnie uderzył, zobacz, co za mały, wredny.
Nawala mnie! Z miecza, a ty mały wypadł!
No już mi stąd, nie przychodź tutaj więcej, bo ja się z tobą policzę, zobaczysz.
Nie odbierzesz nam dzidziusia, bejbusia najlepszego. Patrz, jak on macha ręką, widzisz?
No dobra, ja już się skończyły żarty, ja wyciągam mieczyk, idę do niego zaraz z tym mieczykiem i go pogonię stąd.
<laughs> Dawaj, chodź, wracamy szybko, bo drzwi mamy otwarte.
Dobra, to wróćmy, bo jeszcze taka jego kobita by tu weszła do tego mieszkania i nie wiadomo, by szukała tego dzidziusia.
Tak, on ma swoją kobietę i ona jeszcze tutaj też chodzi. Chodź, Patty, chodź, Patty, szybko zamykamy. Zamykamy na klucz, o.
Zamykaj te drzwi na klucz, tak. I...
Ale patrz, jak on chce wejść, nie, do naszego.
Ej.
Chodźmy sprawdzić może bejbusia, co?
No właśnie, idziemy zobaczyć, czy Bejbusiowi wszystko jest ok.
Ej, weź poszukaj tą wodę, trzeba wylać wodę, dobra? Ja ci mogę tutaj puste wiadro dać.
Tutaj wodę? A czekaj, wiadrem ją mogę zabrać stąd? Już, o.
Tak, ale musisz... Masz puste? Poczekaj, bo będziesz wlewał, nie?
No, ale jedno wiadro tylko napełniłem, słuchaj.
Tak, no i musisz to wylać na dwór może.
Dobra, czekaj, no to ja
Idź na dwór wylej.
idę na dwór to wylać, zobaczę przy okazji, czy ten stary chłop tutaj jest.
<laughs> Bo to brudna woda, brudna woda.
Nie, nie widzę nikogo. Wylewam wodę, o tutaj wylejmy i chodźmy z powrotem do środka.
<laughs> Albo wylejmy ją, czekaj, musimy mieć, jak...
Idziemy.
<laughs> nie wiem gdzie ją wylewać.
A czemu ty tą starą wodę w ogóle tutaj trzymasz? O jej tu dawno już nie powinno być.
To Bejbuś się kąpał, trzeba go też umyć zaraz, nie?
Ile tych wiader będzie? Patty, weź teraz ty idź.
Ej, weźmy może Sonicowi weźmiemy ten łóżko, wiecie co, zabierzemy mu te rzeczy, chodź, chodź i zabierzemy mu to.
Idź wylej wodę na dwór. Dobra, idę, idę.
Ja te wszystkie rzeczy zabieram. Weźmy mu też tutaj grilla mu upieczemy, nie? Dajemy z tej strony, jeszcze grilla weźmiemy.
Dobra. A masz jakiegoś steka? Ja bym tutaj zjadł, w sumie głodny jestem.
Zanieśmy tu Bejbusiowi na dół, czekaj, jak to ciężko się rozwala, o, po prawej stronie mam, dobra, nie, nie, nie mam.
No już rozbijam to.
Nie, nie rozwalaj tego, nie rozwalaj, bo to rozwala się, nie, nie.
Nie?
Dobra, idziemy, chodźmy do Bejbusia i nakarmmy go, dajmy mu łóżko tak samo, chodźcie, chodźcie, chodźcie. I zamykamy to od razu.
Okej, kto tu łóżko rozłożył?
Oj, to ja rozłożyłem przez przypadek, czekaj, mam łóżko z powrotem.
Dobra, to wiesz to. Ja rozbijam wannę tutaj.
Tak, pokaż im tajną skrytkę, nie?
Rozbijamy pod tą wannę.
Tylko masz tą wannę?
Jest skrytka, tak, mamy ją.
Masz tą wannę w sobie?
Zaraz ją położę, ale to jak zejdziemy.
Okej, dobra, wchodzimy teraz na dół. Jest Bejbuś, słodziak nasz, jest tutaj.
Cześć mały, siemanko.
O, cześć!
Co ty tutaj robisz?
Jest dziubaś. Tak jest, nasz słodziak.
Bawisz się?
Dobra, dajmy mu łóżko, tutaj będzie sobie spał.
Wszystko w porządku, baby? O, kiwa mi, wow, ale ty jesteś fajny, mały, słodki chłopak.
I dajmy mu też tutaj owoce, mu też postawmy.
Dobry jesteś, Soniczku.
Dajmy mu też szafeczkę, super. O, pięknie ma, nie? Czekaj, bo ta szafka trochę nie pasuje.
No, elegancko, mi się podoba, tylko ja nie wiem, większe łóżko bym mu wstawił. Masz może jakieś?
Ja, masz, ma piękne, patrz, takie mam. Widzisz, to mu wystarczy.
O, to będzie super dla niego, no. Akurat, w
O, dałem mu
No, to jest ekstra,
sam raz.
szafeczkę, super ma.
może być.
No, pięknie, nie? Tutaj może bejbusiu, nie? Jak coś możemy jeszcze mu tutaj zrobić zagrodę taką.
Ale on się cieszy, chyba mu się podoba.
Patrz, jak na łóżku, zobacz, patrz, Sebek.
Taką zagrodę ty mu dajesz jeszcze?
Patrz, Sebek, widzisz? Jak skacze sobie?
No widzę, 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 widzę.
Jak się cieszy, ej.
Bawi się.
<laughs> Bejbuś, patrz, poskacz na łóżku, zobacz, bo weź sobie przybliż go, pokaż, patrz. <laughs> Bejbusiu, poskacz na łóżku, no pokaż nam, co umiesz, jak się fajnie bawi.
No zobacz, jak skacze.
Wow.
Malutki, fajny.
Ojeju.
Jaki słodziak, jak fajnie się bawi, tak, dobrze, dobrze.
No dokładnie, słuchaj, no dobry chłopak, dobry.
Baw się tutaj.
Ty, ale słuchaj, bo mnie denerwują już ci rodzice i jego niby prawdziwi, wiesz?
A co chcesz zrobić?
No ja bym najchętniej poszedł z nimi tam porozmawiać i no mam...
Co niby? Ty chcesz iść porozmawiać? No nie wiem, czy to jest bezpieczne, wiesz, ja bym nie szedł tam.
Tak. Porozmawiałbym z nimi, ty nie musisz ze mną iść, słuchaj, ja sobie poradzę, nie? Z nimi jeszcze mam parę spraw do załatwienia, więc o mnie...
No. Dajmy tą wannę. Chcesz iść? Serio? Myślisz?
Czekaj, oddaję wannę właśnie, oddaję tutaj, kładę ją z powrotem.
Ja nie wiem, czy miałbyś pójść. Nie wiem.
No słuchaj, ja bym poszedł z nimi tam porozmawiał normalnie, tak wiesz, jak ja rozmawiam, to zawsze wychodzi na moje, tak jak ja chcę.
No nie wiem, czy to wychodzi. No, my zostajemy w domu, my nigdzie się nie ruszamy z Patty, nie?
No tak, nie ma co.
Dobra, Smileslow, to ja idę, a wy tu zostańcie, pilnujcie tego domu, żeby nikt tutaj nie wszedł.
Dobra, dobra, dobra. Jak coś, to idziesz na własną odpowiedzialność. My tu zostajemy z Patty, pilnujemy, a ty se rób co chcesz, ale nie wiem, ja bym tego nie robił, wiesz, na twoim miejscu.
Tak, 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 tak. Dobra.
No jesteś dorosły, ja ci pozwolę, ale ja bym tego nie robił.
Słuchaj, na razie, Smileslow, zostań tutaj ze swoją <laughs> dziewczyną, pilnuj jej.
Dobra.
Powodzenia.
Dobra, ja zamykam tutaj drzwi i idę. Zamknąłem.
Dobra, papa.
No, na razie, my idziemy w tym kierunku tutaj.
Pa, pa.
Wiecie co, widzowie, muszę wam coś powiedzieć, bo tak naprawdę nie idę z nimi porozmawiać, tylko spróbuję ich przekupić. Mam pełno diamentów, zachowałem je, zaraz wam je pokażę, tylko muszę dojść do tej skrytki. Mam nadzieję, że uda mi się ich przekupić i zostawią w końcu tego małego babyka w spokoju, żeby nic mu nie robili. Wchodzimy tutaj do góry, zobaczycie w ogóle, jaką ja mam skrytkę do diamentów. Tego byście nie odgadli, bo jest naprawdę tutaj wysoko, trzeba wejść, zobaczcie, którędy ja wchodzę, przez jakieś rośliny, nie rośliny, trawę i mam tutaj taki domek wybudowany, znaczy on już był, czekajcie, pokażę wam go bardziej. No taki zwykły domeczek, nie? A w tym domku już wam pokazuję, co schowałem. Zamykamy drzwi, żeby mnie nikt tutaj nie zauważył. Mam nadzieję, że mnie Smileslow stąd nie widzi. Nie, chociaż jest bardzo daleko, on nie byłby mnie w stanie tutaj zobaczyć. Zobaczcie, mam takie dwie skrzynki, a w tych skrzynkach mam tutaj pełno diamentów. Zobaczcie, cała wielka skrzynia jest w diamentach oraz mamy jeszcze szmaragdy, całą też wielką skrzynkę szmaragdów. Weźmiemy tutaj parę szmaragdów i diamentów, zobaczymy w ogóle, ile chce i czy się przekona na to, czy da się przekupić, żeby zostawił w końcu nas w spokoju, żeby nic nam nie robił. Ja zabieram diamenciki, wszystkie biorę do ekwipunku swojego i idę w jego stronę. Nie wiem, gdzie on dokładnie będzie, ale spróbuję pójść do tamtego miejsca. Pamiętacie, gdzie te serca były? Właśnie tam pójdę, może oni tam będą i wtedy spróbuję z nimi coś porozmawiać. Może uda się mi ich przekonać, wtedy by było super, wiecie, już by nie było tyle problemów z tym wszystkim, już by nie nachodzili mi brata. No nie wiem, czy to mi się uda. Wziąłem już pełno diamentów, mam cały ekwipunek oraz szmaragdy jeszcze wezmę na pasek.
O, żeby jak najwięcej mieć wtedy, jak on to zobaczy, myślę, że no przekona się, na pewno się przekona do tego. Ja już mam cały ekwipunek i cały pasek w diamentach i szmaragdach, a teraz idziemy w tamtym kierunku, tam są te serduszka, idziemy tam. Na razie z tak daleka nie widać, czy ktoś tam w ogóle jest, ale my pójdziemy i sprawdzimy to. Chodźmy powoli tutaj, tędy, o tak, żebym nie spadł. Nie, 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 nie wrócę się koło Smileslowa domu, bo mnie jeszcze zobaczy, że ja sobie chodzę tutaj gdzieś koło niego. Idźmy tutaj tędy i mamy ten chodniczek, tak? Idźmy tym chodniczkiem w tamtą stronę, oni gdzieś tutaj chyba będą, no zobaczymy. Jak ich nie znajdę, to ich poszukamy gdzieś tutaj w okolicy, oni muszą mieć tutaj niedaleko. Idziemy w tamtym kierunku, zobaczymy, czy on tutaj gdzieś jest. Mam tutaj, zobaczcie, tyle diamentów i tych szmaragdów, ale spróbuję, może uda mi się za jednego diamenta albo szmaragda przekupić go, żeby już nie chodził i żeby dał nam spokój w końcu. Podchodźmy pod ten domek tak powoli, on trochę go porozwalał, jak możecie zobaczyć, tam serduszko jedno, drugie, trzecie, wszystko porozwalane jest, a my się będziemy chować za kwiatami i chodzić, szukać go. Gdzieś on tutaj musi być, ale tych kwiatów jest tutaj dużo, od groma. Wchodźmy do domku powolutku, zobaczymy, czy on gdzieś tutaj jest. Nic nie widzę na razie, w domku nikogo nie ma. Chodźmy za domek, dookoła obejdźmy cały ten teren, zobaczmy, tutaj też nic nie widzę na razie. Nikogo tutaj nie widać. Podejdźmy sobie do przodu, może go ominąłem gdzieś. Nie no, nigdzie go nie widzę. Ej, czyżby on poszedł gdzieś indziej, w jakieś inne miejsce? No nie, no teraz muszę się zastanowić, albo go poszukam gdzieś tutaj dookoła będę chodził. Może pójdę tam koło tego jeziorka, gdzieś to musi być. Albo będę patrzył przez lornetkę, tak jak teraz. Zobaczcie, na takim przybliżeniu. Patrzymy się w lewo i prawo, wy też się patrzcie. O, ja go zauważyłem, tam idzie. Zobaczcie, z górki schodzi, koło owcy jest. Zobaczmy, co on będzie robił tutaj. Trochę go poobserwujemy, zobaczymy, co on tutaj robi. Czyżby znowu coś niszczył? Nie wiem, podejdźmy po cichu i zobaczmy, co on tutaj wyprawia. Gdzieś mi zniknął, nie widzę go. O, jest tutaj na dole, ryby łowi, zobaczcie, ten stary chłop tutaj ryby łowi, już mu się naprawdę nudzi. Chodzi z wędką i z tą laską, cały czas się podpiera. On już ma trochę lat swoich i co, on będzie cały czas te ryby łowił, nudzi mu się? Naprawdę, ale zobaczcie, teraz on ryby łowi, a tak to on chodzi tam do Smileslowa i mówi, że on chce dziecko, on bez tego dziecka nie może wytrzymać i tak dalej, cały czas jakieś listy pisze. No zobaczcie, teraz nic nie może złowić, denerwuje się, może ja do niego podejdę i mu zaproponuję te szmaragdy i diamenty. Poczekajcie, powoli, z przyczajki tak podejdziemy, ale od tyłu go zajdziemy, od tyłu pójdźmy tutaj i powiem mu tak: halo, dzień dobry, czekaj, sprawdzimy, podchodzimy, podchodzimy. Dzień dobry, panie Soniku. Dzień dobry, to ja...
Co jest? Znowu ty? Wypadł mi stąd, a poszło won!
Tak, to jestem ja, brat Smileslowa. Ej, zostaw mnie, nie łap mnie za wędkę.
Już! Wywalaj stąd, wywalaj stąd, słyszysz? Wywalaj stąd!
Słuchaj, bo jeszcze mnie haczykiem tu zaczepisz, nie rób tak, tak nie wolno.
Wywalaj stąd, wywalaj stąd, a masz z wędki!
Słuchaj, mam propozycję dla ciebie.
Nie chcę ciebie tutaj, ale już, Katis, Kosuz.
Ale Ale posłuchaj, ja mam propozycję dla ciebie.
Jaka propozycja?
No.
Ja nie chcę żadnej propozycji. Ja chcę mojego dzidziusia, bejbusia. Ja wziąłem po policję, pilicję, wezwałem na was i jutro będziecie mieć przeszukanie.
Ale słuchaj, to jest propozycja nie do odrzucenia. Chodź tu do góry, chodź, ci pokażę.
Nie chcę żadnej propozycji. Nie chcę żadnej propozycji, ja chcę oddajcie mi mojego syna.
Mam coś takiego, widzisz, co ja mam w rączce? Mogę ci go dać w zamian za zostawienie spokoju Smileslowa oraz, no, mnie i jego dziewczyny.
Uuu. Jeden diament? <laughs> To nie wystarczy. To nie wystarczy. Jeden diament to i nic nie jest tyle warte.
Ale ja nie mam tylko jednego diamentu. Zobacz, co ja jeszcze mam tutaj, w tej rączce teraz.
O!
No, widzisz, to jest takie zielone, świeci się, to jest szmaragd.
O,
No, i to nie jeden, mam ich pełno.
Uuu, no.
Mogę ci je dać. Zobacz, na wzór na to, że mam tego dużo.
Może bym się zastanowił. No nie wiem, nie wiem.
Wyrzucę ci po jednym. Zobacz, wyrzucam ci po jednym.
Jeden diament, jeden... Nie, to jest za mało, nie, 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 to jest za mało.
Nie, nie, ale słuchaj, posłuchaj, bo ja mam tego więcej, mogę ci dać cały ekwipunek.
Słabo, słabo, tragedia. A co chcesz w zamian? Co chcesz w zamian? Co?
Żebyś dał mi spokój, mi, Smileslowowi oraz jego dziewczynie, żebyś już nas nie dręczył, nie chodził do nas tam do domu i dał nam wszystkim spokój.
Masz wędki. Nie, to jest za mało. Za mało, nie chcę tego. Weź sobie to wsadź.
Ale ja mam tych diamentów naprawdę dużo. Chcesz zobaczyć ile?
Przyjdę z policją, przeszukam wasze mieszkanie. Słyszycie, będziecie jutro mieli przeszukanie w całej chacie. Ja wam to gwarantuję.
Ale policja nic ci nie zrobi, a tak będziesz miał diamenty chociaż. Policja ci nic nie da, nie zaproponuje ci diamentów.
To jest za mało. Dwa to za mało. Nie chcę.
Czekaj, ja na razie je zabiorę, żebyś mi ich nie zabrał. Tak, mam je w ekwipunku, ale słuchaj, no możemy się dogadać jednak, może pójdziesz na to, zgodzisz się, co?
Nie chcę.
No słuchaj, te diamenty jak sobie posprzedajesz, wiesz, ile z tego będziesz miał? No, ty nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy.
Nie, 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 nie. To jest za mało, to jest za mało.
No,
Daj więcej. Musisz dać dużo więcej, dużo więcej. Bardzo, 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 bardzo dużo więcej.
ale ja mam bardzo, bardzo dużo.
Pokaż mi, pokaż mi.
Nie, ale jak ja mam ci pokazać? Co mam ci wyrzucić i weźmiesz mi to?
Wyrzuć wszystko. Nie wezmę, nie wezmę, obiecuję, że nie wezmę.
Dobra, to stań z daleka, a ja już to wyrzucam, poczekaj. Ja już je pakuję do jednego staku tu, wyrzucam ci zaraz je, zobaczysz, ile tego jest.
No, oddaliłem się, oddaliłem się.
Naprawdę jest tego sporo i myślę, że się przekonasz na to.
No, pokaż.
Jeszcze 3 sztuki zapakuję, okej, zobacz, ja teraz wyrzucam z daleka, tylko mi tutaj nie podchodź, nie zabieraj tego, zobacz, ile tego jest. No, wyrzucam cały czas, widzisz?
Jo, jak dużo.
Widzisz? No.
Wow, no.
Posłuchaj, za te diamenty możemy się umówić tak, że dasz mi spokój.
Mało, więcej, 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 to jest za mało, nie biorę.
Jeszcze więcej?
To jest za...
A no dobra, to dam ci jeszcze szmaragdy.
Więcej. Chcę wszystko, co masz, wszystko, wszystko chcę.
Wszystko z ekwipunku, dobra, nie ma problemu. Ja ci daję, znaczy no problem ogólnie jest, nie? Bo to jednak dużo jest tego wszystkiego. Zobacz, dałem ci jeszcze szmaragdy, wszystkie jakie miałem, to już więcej tego nie mam.
Za mało, wszystko, kładź więcej.
Nie mam więcej, posłuchaj mnie. To jest naprawdę, naprawdę dużo. Za to możesz sobie kupić, nie wiem, jakąś willę naprawdę wielką, sporą.
Niech ja się zastanowię, no No nie wiem, z tymi diamentami, no nie wiem. Mogę bliżej podejść, czy sprawdzić je, czy one są prawdziwe, a nie fałszywe?
Nie, bliżej nie podchodź, chyba że jeden kroczek do przodu, bliżej już nie podchodź, te diamenty są moje.
Dobrze, dobrze, no. Sprawdzam, czy są okej.
No, zostaw, już bliżej, bliżej nie podchodź.
No, może mógłbym się zgodzić. Ja, moje, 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 uciekam!
Ej, ej, moje diamenty! Ej, uspokój się, zostaw mi je, to są moje diamenty.
Moje, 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 moje! Nie, ha, ha, ha.
Ej, gdzie ty idziesz? Nie idź w tamtą stronę.
Nie dam ci, nie dam ci, nie dam ci, nie dam ci! Moje diamenty, moje!
Nie, to są moje diamenty!
Ha, ha,
Dawaj mi, oddawaj mi je! Czy dasz mi spokój w końcu i Smajslowowi, ej!
ha, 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 ha. Nie dam ci, to są moje!
Bo zgłoszę cię na policję, podam cię do sądu, tak jak ty chciałeś mojego brata.
Ha, ha, nie oddam ci, ja sobie podawaj! Moje kasa, moja!
Dawaj mi diamenty!
I nie dam ci spokoju, słyszysz?
Ej, ja to mam nagrane, pójdę z tym na policję, zobaczysz!
Nie dostaniesz! Ha, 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 zabrałem ci!
Ej, bo ja cię zaraz złapię!
Zabrałem, nara, uciekam!
O nie, on ma łódkę tutaj, odpłynął mi, zobaczcie, gdzie on poleciał.
<laughs> Moje, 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 moje szmaragdy!
Spróbuję za nim gonić tutaj, na tą drugą stronę wejdźmy, ale no daleko za nim nie dopłyniemy.
Moje! Nie oddam ci, przyjdę jutro z policją, przyjdę i odbiorę syna Bejbusia, a dzięki za diamenty i szmaragdy, ha, ha, ha.
O ty niedobry zły Soniku, dostałeś moje wszystkie No nie, zobaczcie, on mi ucieka stąd, a paszą wąt mi stąd, oddaj moje diamenty oraz szmaragdy. Wiecie co, widzowie, ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Zobaczcie, co ja mam teraz Smajslowowi powiedzieć, że dałem mu szmaragdy i diamenty. No on mi w to nie uwierzy i słuchajcie, on mi to wziął, ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Możecie dać mi znać w komentarzu oraz wejść na mojego Instagrama, który wam się tutaj wyświetla. O, kliknijcie w niego, wejdźcie, zostawcie tam obserwację oraz macie tutaj mój drugi kanał na tym drzewku tutaj. Wejdźcie na niego, zasubskrybujcie, zalajkujcie. No i ten odcineczek już się będzie kończył. Na 3, no wchodźcie, wchodźcie na ten drugi kanał. 1 i już!